W tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim odcinku M jak Miłość okaże się, że świąteczne cuda jednak się zdarzają. Chociaż Iza zostawi Marcina i dzieci oraz pozostawi po sobie ślad w formie pożegnalnego listu, okaże się, że Chodakowska jednak się opamięta. To Szymek i Maja będą głęboko wierzyć, że mama spędzi z nimi Wigilię. Uciekną ojcu, który w panice znajdzie ich na ulicy, gdzie wszyscy spotkają zmieszaną Izę. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim odcinku M jak Miłość Chodakowski nie będzie mógł uwierzyć, że żona nagle wróciła.